Cześć, tu siemovietrip. Pozdrawiamy z dachu naszego Mercedesa Kaczki z 88 roku. Mamy bagażnik dachowy i trzeba się jakoś do niego dostać, dlatego kupiliśmy lekką teleskopową drabinę. Bagażnik ma unieść 200-250 kg, także chyba i mnie. Jak to zablokować? Czasy są takie, że długo zastanawialiśmy się, czy w ogóle publikować ten odcinek. Odcinek, na który sami bardzo długo czekaliśmy, ale doszliśmy do wniosku, że wszystkim, nie tylko nam, należy się chwila wytchnienia i mamy nadzieję, że taką się też uda dostarczyć. Oczywiście sercami jesteśmy z naszymi sąsiadami z Ukrainy. Trzymamy kciuki, żeby rosyjska inwazja jak najszybciej się zakończyła. Ukraińcy jesteście bardzo dzielni, a wszystkich wokół, którzy mogą pomóc, do tego zachęcamy i sami to oczywiście robimy.
Tymczasem jebać Putina, chuj mu w dupę, jebanemu chujowi, baranowi, deklowi i niech dycha ten frajer jebana pizda. Tyle chciałem dodać.
Lepiej bym tego nie ujęła. Teraz możemy z dumą powiedzieć, że nasz samochód jest gotowy pod zabudowę kempingową. Bardzo długo czekaliśmy na ten moment i tak naprawdę cały czas zacieraliśmy ręce, żeby to właśnie się wydarzyło.
Odpadająco nie wyglądał, jak ja
Wczoraj mieliśmy odbierać naszą kaczkę od blacharza, ale odbieramy ją dzisiaj i to przyjechała do nas, a właściwie nie do nas, tylko do naszego zaprzyjaźnionego warsztatu samochodowego SOS Auto we Wrocławiu. A to dlatego, że nie odpaliła, więc teraz musimy zrobić porządny serwis silnikowy, żeby ona super funkcjonowała. Potem wymienimy opony, no i zaczniemy jeździć. Zjeżdżamy z lawety, kaczka idzie do mechanika kolejny raz. Musimy przywrócić jej poprawne funkcjonowanie, żeby odpalała i wtedy będziemy jeździć.
Dobrze, dobrze idzie. To teraz wyprostuj koła. Moment, moment, niech pani jeszcze jechać, niech koła będą proste.
No właśnie, odkręcam.
Koła wyprostować, jeszcze, jeszcze.
O Jesus, nie mam siły tego przekręcić.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Kiedy odbieraliśmy kaczkę od blacharza, okazało się, że musiała trafić do mechanika, bo cały czas silnik nie pracuje równo, gaśnie. No więc wciąż szukamy problemu, gdzie jest jego źródło, no i musimy go wyeliminować. Przy okazji poddajemy cały samochód takiemu porządnemu przeglądowi, to znaczy planowaliśmy wymieniać hamulce, ale okazało się, że po pierwsze tarcze, które kupiliśmy, nie pasują, a po drugie te, które tutaj są, zarówno tarcze, jak i klocki, są w świetnym stanie i nawet przewody hamulcowe po prostu wymagały przeczyszczenia, nie są w żaden sposób uszkodzone, sparciałe, nie wyglądają na takie, którymi trzeba było się teraz zająć. Działają choćby światła pozycyjne, które nie działały, działa światło wsteczne, które nie działało i wystarczyło wymienić włącznik, czyli coś takiego, i już wszystko jest w porządku. Wymienione zostały oleje we wszystkich w mostach, reduktorach i tak dalej. Wszystko to, żeby fajnie, sprawnie funkcjonowało. No i naszą największą zagwozdką i największym problemem jest ta równa praca silnika. Wojtek SOS Auto cały czas nad tym pracuje, no i mamy nadzieję, że jak tylko będzie diagnoza, to uda się szybko usunąć problem i wtedy już właściwie będziemy mogli powiedzieć, że kaczka jest w 100% sprawna i gotowa pod to, żeby budować tą zabudowę kempingową. W samochodzie zmieniło się sporo, co raczej widać w porównaniu z tym, jak go kupiliśmy. Po pierwsze wygląda idealnie. Już wtedy nam się podobał i był piękny, ale teraz został naprawiony i odrestaurowany. Jest nowa, piękna farba, która nam się mega podoba. Zwiększyły się zdolności terenowe samochodu, mamy nowe opony chociażby i to wiele nam daje. Wybraliśmy sobie bardzo malownicze miejsce na nagranie odcinka, ale żeby ten odcinek nagrać, no to musieliśmy kaczce zafundować mały test terenowy, bo dziury tutaj są po prostu ogromne, wszystko jest zabłocone, ale mimo to dało radę. Bez problemu tutaj przejechała kaczka, wszystko się ładnie udało. Jeździ się nim naprawdę wspaniale, a takim naszym największym wyzwaniem z kolei chyba był ten silnik benzynowy. Już na etapie kupna zastanawialiśmy się, jak to będzie z tą benzyną, czy przypadkiem nie przełożyć na diesla, ale doszliśmy do wniosku, że no jak przekładać na diesla, jak tutaj mamy 92 tysiące przebiegu, no to gdzie znajdziemy taki silnik tyle, że w dieslu.
Jeździ się nim naprawdę fajnie, ale to wiązało się z wieloma perturbacjami. Dlatego powiedziałam, że ten silnik benzynowy był największym wyzwaniem, bo regulacja gaźnika, którą pokazaliśmy w jednym odcinku, tak naprawdę trwała kilka miesięcy. Cały czas się coś zatykało, cały czas było coś nie tak. Mieliśmy problem z utrzymaniem silnika na niskich obrotach, że potrafił nam zgasnąć na trasie gdziekolwiek po prostu nagle. Więc to trochę trwało, ale wydaje nam się, trzymamy kciuki, że już się udało. No udało się nie nam, tylko ludziom, którzy nam pomagali. Z nami Kuba z JD Garage w Gajkowie pod Wrocławiem. Dzisiaj podsumowujemy ten ogrom prac, który wykonałeś. Prace blacharskie już pokazywaliśmy w poprzednim odcinku, który można tutaj zobaczyć. No i od naszego ostatniego spotkania co się zmieniło?
Trochę się zmieniło.
Zacznijmy od koloru, bo już jest w całości pokryty Raptorem. Dlaczego Ty nam akurat Raptor doradziłeś?
Czy Raptor dla Was jest o tyle dobry, że dużo wytrzyma w terenie, jest odporny na zarysowania, uszkodzenia mechaniczne, no i podobała Wam się struktura tego lakieru. To nie jest tak, że wszyscy twierdzą, że Raptor maskuje rdzę. Jeśli wszystko jest dobrze przygotowane, cała powierzchnia jest pozbawiona rdzy, odtłuszczona, lakier jest nałożony prawidłowo, 15, nawet i 20 lat spokojnie wytrzyma, nic się z tym nie będzie działo.
Nie pokrywa. To wszystko się zmieni, kabina. Kolejna rzecz to jest bagażnik dachowy.
Bagażnik dachowy zrobiony z aluminium. Przymocowaliśmy waszą blaszkę z napisem siemovietrip. Bagażnik powinien udźwignąć około 250 kg. Przymocowany za 4 uchwytach plus dodatkowe stopki. Dwa halogeny, które pomogą Wam oświetlić gdzieś poza trasą w lesie drogę.
Dobra, no to idziemy dalej tak naprawdę. Zmieniły się też koła, ale też razem z felgami.
Tak, zastosowaliśmy koła o mniejszym ET, czyli bardziej wysunięte na zewnątrz, dlatego jeśli przyjdzie Wam zabudowa, to będzie szersze, aby poprawić właściwości jezdne i obniżyć środek ciężkości samochodu. Opony to BF Goodrich AT, popularne na całym świecie, więc jeśli załapiecie kapcia nawet w Afryce, bez problemu zmienię Wam oponę. Gumowe poszerzenia, aby koło nie wystawało poza obrys samochodu, no żeby nie było problemów podczas przeglądu czy kontroli policji.
Okej, taki ostatni szczególik tak naprawdę, to jeszcze jak sobie zajrzymy tutaj. Domontowane dywaniki, progi były wymieniane, więc te oryginalne musiały zostać ściągnięte. No i żeby ten raptor, którym tutaj na świeżo zostały te progi pokryte, się nie ścierał, no to mamy coś takiego. No i wygłuszenie w środku.
Tak, i całe auto zostało wygłuszone matami bitumicznymi grubości 2,5 mm w kolorze czarnym, po prostu żeby było estetycznie. No i myślę, że poprawi Wam to komfort podróżowania. Będzie ciszej.
Parę jeszcze rzeczy, szczegółów do dopracowania. Do Kuby wrócimy, gdy będziemy przygotowywać dedykowany zderzak na tył na 100% z takim specjalnym mocowaniem na koło zapasowe, ale chcielibyśmy też zderzak na przód pod wyciągarkę, ale o tym zdecydujemy, jak już będziemy mieli zabudowę kempingową, wtedy będziemy wiedzieli, jaka jest waga tego samochodu i czy możemy sobie na to pozwolić. Dzięki za oglądanie, działamy dalej. Następny krok to jest zamówienie ścian, zamówienie okien, profili aluminiowych, wszystkich tych elementów konstrukcyjnych, bo już będziemy stawiać zabudowę kempingową. Zapraszamy na kolejny odcinek. Do zobaczenia.
Cześć i czołem.